Witam serdecznie w 6 grudnia, czyli Mikołajki. Co dzisiaj dostaliście na Mikołajki, napiszcie w komentarzach. Ale teraz otwieramy szóstkę. Tu jest, o. Otwieramy szósteczkę. Może teraz mi się pewnie uda. O, zobaczmy, jaka jaszczurka. Fajnie. Chyba zabierzmy to wszystko. Na razie to będzie takie coś. Dobra, otwieramy. Mamy otwarte. Tak się prezentuje jaszczurka. O. Tak, ja będę podawać. Szkoda, że tylko jedno zabrałem. Mamy złożone. Tak to się prezentuje. Tu mamy picie, jakiś liść. Tutaj pewnie zjeżdżalnia i domek dla tej jaszczurki, bo tutaj taka dziurka. I tak się prezentuje jaszczureczka. O, pięknie. Tak. Wesołych Mikołajek i miłych. Szkoda, że nie umiem zabrać jaszczurki. Tak wyglądała instrukcja. Pa!